Dzień dobry. Przychodzę do Was z radosną nowiną. Ruszamy z podcastem Karm z Neno, czyli jak karmić, jak utrzymać laktację i co robić, gdy jej nie ma. To nasz najbardziej ekscytujący projekt na 2022 rok. Zanim jednak przejdę do samego podcastu, pozwólcie, że opowiem Wam trochę o naszej marce. Neno to polska marka inspirowana dziećmi, a stworzona przez rodziców. Przez nas, dla Was. Neno obecne jest na rynku od października 2020 roku, a już stało się rozpoznawalnym brandem w całej branży parentingowej. Tworzymy m.in. laktatory elektroniczne, nebulizatory, aspiratory, drobny sprzęt AGD, akcesoria do karmienia maluszków i wiele, wiele więcej. Sprzedaż jednak nigdy nie była dla nas celem samym w sobie. Pragniemy edukować młodych rodziców, przekazywać im rzetelną wiedzę i obalać mity dotyczące macierzyństwa. I o tym właśnie będzie ten podcast. Weźmiemy na tapetę wszystko to, co związane z karmieniem piersią. Dowiecie się, jak rozkręcić laktację, jak sprawdzić, czy maluszek się najada. Poznacie praktyczne sposoby na przechowywanie odciągniętego mleka i wiele, wiele więcej. Wszystkie tworzone tutaj treści powstają we współpracy z położnymi i certyfikowanymi doradczyniami laktacyjnymi, a zatem są zgodne z aktualną wiedzą medyczną. Ponadto przeanalizujemy standardy opieki okołoporodowej, abyście wiedziały, czego możecie wymagać od personelu medycznego nie tylko w czasie samego porodu, ale również w okresie ciąży i połogu. Weźmiemy na tapetę przepisy prawa pracy dotyczące rodzicielstwa. Dowiecie się zatem wszystkiego na temat ochrony trwałości stosunku pracy, a mówiąc prościej, odpowiemy na pytanie, czy i ewentualnie w jakich okolicznościach pracodawca może zwolnić ciężarną kobietę z pracy. Poznacie także różnicę między urlopem wychowawczym, macierzyńskim, rodzicielskim i ojcowskim. Podcast tworzony jest z myślą o Was i dla Was. Dlatego też to Wam chcemy oddać ostateczny głos w kwestii prezentowanych tutaj treści. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje z Waszej strony. Zapraszamy do obserwowania profilu Neno w mediach społecznościowych, a także do facebookowej grupy wsparcia Rodzę z Neno, gdzie dzielimy się dylematami związanymi z rodzicielstwem i odpowiadamy na Wasze pytania. Linki do wspomnianych przeze mnie kanałów w social mediach znajdziecie w opisie pod odcinkiem. Jesteśmy szczęśliwi, że ruszacie z nami w tę ekscytującą podcastową podróż. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.